To ja zostawię. Ba właśnie bazę trzeba zostawić.
Przygotuj się na atak ze wschodu.
To ja dam tu.
Bazę zostawię. Na dole. A. dwieście tylko? To easy. Muszę bronię powymieniać.
Widzę, że zmienili to, bo zawsze było na czas. Jeśli chodzi o ten o piątym, jak ja dobrze pamiętam.
Eee, nie, w sumie nie wiem.
Nie, bo ja sam robiłem ostatnio też koledze pomagałem Kasprowi, wiesz jakiemu, nie? To byśmy mieli normalnie na czas.
Tak. A, właśnie zrobiłem sobie tego, e, niszczyciela tam na sto sześć, ulepszyłem.
No to dobrze. A ty tutaj sobie tak stoisz i czekasz, że pustaki zdechnie.
No tak. No bo ja sobie zmieniam bronię, bo mam jakiś taki, no, na misję poboczną. Nie poboczną, tylko po prostu na, wiesz, na misję.
Mhm. No już tutaj baza się ładuje.
Żeby Patrz, patrz jak idzie. I te gazetki tego, znaczy nie gazetki, tylko mrożące działają.
Widzę.
Coś dodają.
Paweł, nie wiem, czy dać tutaj trochę niżej tą bazę, bo on, ona powoduje, że moja baza, że jest, są wytrzymalsze budowle.
A co mówisz? Bo nie, bo to się...
Mówię, że dam bazę trochę moją niżej, bo, on, bo ona powoduje, że są wytrzymalsze budowle.
A, okej, dobra.
Widzisz, po dziesięć tysięcy H P nawet mają.
Mhm.
I twoja też teraz ma tyle. Ta baza widzę. Jak ją tu dałem, trochę złapała, że jest po dziesięć tysięcy.
Nice. Ja no, mrożące tego coś dodałem radę. Łatwo.
Mamy chwilę wytchnienia.
O panie, łatwo.
Nice.
Wkrótce nadciągnie kolejna fala.
Trzy, ja tu, patrz, ja tu stałem, czy jeden pustak doszedł.
Przygotuj
Powiem ci tak szczerze,
Dotąd.
się na atak z północy.
że najlepsze duo na trapy według mnie, co ja u siebie robiłem, nie? Ja miałem szóstą burzówkę.
No.
To jest tak, zamrażajki, wyrzutnia ścienna yy, i po prostu gazówki.
No. W sumie spoko.
No według mnie najlepszy ten, nie? Paweł, czekaj, ja dam tam, gdzie ty chciałeś, bo ja mam ten powodowanie, że jest wytrzymasz ten, a ja też mam wybuchową bazę.
Wiem.
To gdzie mam dać?
Czy postawię, czy postawię tutaj?
Jeśli da, przydawał.
E, nie wiem. Postaw tam gdzieś po prostu na tra e, tego, nad trapami. Ja tu postawię żeby, na czachomiotki, żeby tu nie, najwyżej nie rozwaliły. Też nie już robię, żeby
Gdzie ty tu masz te trapy?
E, chodź. Tu masz budowanie w ogóle? W sumie nawet nie wiem.
No.
Dobra, czekaj, to weź sobie to zbuduj. Znaczy, zbuduj i tam, i tam, i tam i do góry. O tu.
Dobra, widzę. Ja to nie mam takiej wielkiej bazy jak ty, bo ja nie mam tego budowniczego, ale za to mam fajne dodatki do mojej bazy.
Aha.
Tak się nie da pracować!
Dobra, czas na wykręciówkę.
Irytujące jest to, że kurde, jak masz broń na lód, nie? To pustaki są zawsze na ogień przeważnie. Ja już czasami brałem, miałem jak brałem, czasami na ten, nie?
Moje ściany są mocne.
Dobra. Ciśniemy ich. Janusze.
Tam coś, tam coś dobija. Na górze, Jezus Maria. Pomiotka w ogóle mi ścianę rozwala.
Hm.
Ale taką, taką bez niczego. Mo- Może ty normalnie przejść obok, co nie? Ale rozwali ścianę, bo po prostu trzeba.
No.
Dobra, to postawiłem i niech nawala. No. Chcę zobaczę, jaki nowy strzepar będzie dawał. Też jestem ciekawy tego. Ale widzę, że te mrożące serio spoko działają. Dzięki, że mi w ogóle je poleciłeś. Tak bym ich raczej nie używał.
O kurwa, to jeszcze jakbyś miał ten, tą szóstą burzówkę, nie? Jakbyś chciał ją zrobić, to uwierz mi, że to będzie takie...
No.
Ła, takie połączenie, że ja ciebie. Jeszcze jakbyś miał dodane zamiast tych dyna w niektórych miejscach piąchy, to o panie, to, to burzówka nie do pokonania.
A mam lagę teraz, ale
Uwierz mi.
To nice. Znaczy, znaczy powiem tak, że te, ja tych pięknie używam, wolę iść pod damage bardziej. Przynajmniej mi to, mi to bardziej pasuje. Bardziej iść pod damage niż e, po te, na czas. To wiesz, że te, te, tego.
Ja nie patrzę bardziej na czas, bo ja zawsze robię takie coś, nie? Że daję piąchę i robię ten, wiesz, takiego boksa specjalnego, że jak wiem, gdzie spadną.
Mamy chwilę wytchnienia. Wkrótce nadciągnie kolejna fala.
I po prostu tam ustawiam
No.
Przygotuj się na atak z południa.
gazówki, zamrażajki. I oni się jeszcze bardziej gubią niż przed tym, niż szli, nie?
No też to jest dobre. Znaczy ja wolę, znaczy mówię ci, po prostu ja wolę zabić ich szybciej niż czekać po prostu aż oni, aż oni zginą. Wiesz, co mi chodzi.
A, to trzy, cztery fale, Boże, to łatwo.
Też, też to
trzysta tutaj trzy... Nie, nie, ostatnia fala będzie na siedem minut.
No też, też tak wydaje mniej więcej. Aha, e, w ogóle ten.
Nie, po, no ostatnia jest na siedem minut. Dobra, Paweł, ja tam dam bazę, że zrobiła też tam swoją robotę.
E, tak a propos, e, poleciał ten, ta bomba lawowa i pustaki zostały tą bombą lawową.
Wiadomo.
<laughs> A to czekaj, to ja postawię bardziej z tyłu w takim razie.
Ale ja tutaj dam bazę.
Ja postawię w takim...
Paweł, ja dałem tu, żebyś, wiesz, miał te wytrzymalsze... Nie wytrzymalsze, tylko mocniejsze konstrukcje.
Ja postawię to z tyłu bardziej, jak będę pilnował czachomioty. Postawię tego sika.
Myślę, że cię przypływ adrenaliny złapał. Dobra, baza tutaj zrobiła boom.
A tak nie tutaj. Czekamy. Dobra, dobra. No i nie no, widzę, to działa. Tak spoko, serio. Gdzieś ty tu jest? Sztaglo. To jest. No tu ci skacze taka. Ej, weź rozwal te schody, bo oni tam do góry wchodzą.
Aha, dobra, to rozwalę jak się odrodzę.
Okej. A odwróć się na starcie, no spokojnie, bo widzę, że działają normalnie.
Tylko ciałomiotki są, widzę, że irytujące bardzo jak są ten.
Tak.
Nie zawiodę,
Zawiodę,
Jezus Maria, no nie
dowódco!
dowódco. Nie zawiodę, dowódco, no, no wiadomo.
Kurde, największy problem to są chamiotki, bo one mi tu zaczynają to rozwalać całe.
Dobra, ja zabiłem już. Na razie tą falę, która szła.
Dobra, bańkę. No.
Więcej was nie mogło tu być?
Dobra, to jeszcze jeden zostało. No to będę musiał tą e, zaporę też czachomiotkową zrobić w takim razie.
O Jezus Maria. Dobra, ja się odrodzę na starcie.
No spokojnie.
Mamy chwilę wytchnienia.
Kurde,
Ale, ale teraz
Wkrótce
my to chyba
lawa złapałem.
nadciągnie kolejna fala.
zrobiłem nawet mniej niż piętnaście minut, ty. No w sumie teraz tylko siedem minut trzeba
Przygotuj się na atak z południa.
No nie.
liczyć. No teraz się...
Teraz, no teraz będzie się... A to jest na amplikator? Tak. To spoko, to chcę zobaczyć, ale czekaj. Oho. Dobra, to z tej strony, którą obudowałem szybciej. Nie będzie tak źle. Dobra, to ja postawię tam bardziej na trapy.
O, tutaj, kurde.
No. Zobaczymy, jak to pójdzie. M R P G od razu strzelę. pięć minut, nie, sześć minut. Nie, to nie ma tragedii.
A to skrócili. A to było kiedyś dłuższe.
Patrz, jeszcze ta lawa, patrz, jeszcze ta bomba lawowa spadła.
Dobra, ja daję tu sztandar. Paweł, jak tutaj za pomocą mojej bazy niektóre ściany mają po dziesięć tysięcy H P, nie?
Dobra, to dawaj.
Nice.
Czemu te trapy są takie zlagowane? A, Epic Games.
Nie wiem, ja się cofnę. Ja, myśl, ja polecałbym się cofnąć, bo nie wiem, czy beczki nie ma.
Ale widzisz to? Czy to tylko u mnie takie coś?
Ej, ej, no i też to widzę.
I tutaj tak miało... Pa! Strzałki. <laughs>
Ej, co jest? Ej, to jest dobre, to jest dziwne. To będę się to rozwalić. Nie, nie wiem, czy to będzie dobrze w ogóle działać tak naprawdę.
Tak, będzie dobrze działać, pa. Jeden.
Nie działa. Tu idzie od, od lewej. Najlepsze zmontowanie to tak naprawdę ciężko atakę, bo tu nic tak naprawdę nie przejdzie.
Są trapy zbagowane. No tak, u mnie tak samo było, jeśli robiłem takie zasieki. Ale się cieszę z tej bazy dlatego, że ona ma te więcej H P, nie? Na rzeczy.
Mhm. Czekaj, ile masz?
Bo to się fest przydaje.
osiem?
Jeśli robisz szóstkę na Twin Peaksie, Paweł, nie?
Masz osiem?
To jest taka rada.
No.
To najlepiej rób znajomego, który ma coś w stylu mnie, budowniczego, który ma właśnie budowniczego, który ma większe H P na, jak masz bazę. Bo jak masz szóstkę na, na Twinie, to ci się ta baza z większym H P się przydaje, bo jest wtedy bardzo dużo szpagów jest.
Ty masz ośmiobitowe demo?
Ich jest masa.
Ty masz osiem... Ej, ty masz ośmiobitowe demo?
No w teamie tak, ale ośmiobitowe demo mi powoduje, że bronie się dwa razy mniej kończą.
Dobrze widzę. Ale na sobie teraz masz, masz ośmiobitowe demo.
Że w ekipie czy na sobie mam bazę przecież Kyla?
O, beczka, beczka leci.
Przecież na sobie mam bazę Kyla, Paweł. Paweł.
A. Nie widzę.
Złotego.
No, znaczy jest cały żółty, myślałem, że to jest ośmiobitowe demo. Nie wiem dlaczego.
Nie, ośmiobitowe demo powoduje, że masz szybsze przeładowywanie R P G-ów.
Tak, znaczy ja nie miałem, ja na przykład ośmiobitowego demo nie mam, więc dlatego nie wiem, jak on dokładnie wygląda.
Tylko nawet nie wiem, czemu tego nie usunęli, Paweł, nie? Bo jak ja patrzyłem na jego profity, to on tylko ma, że jak stoisz tu pod bazą na przykład moją, nie? I strzelasz pustaki, to ci się dwa razy krócej broń kończy.
No.
Że mieć się broń kończy, nie?
No,
Więc wyjdzie na to, że mu te przeładowywanie też usunęli.
no to nie wiem. To jest dziwne, bo oni w sumie nie wiem, co oni to robili. Bez sensu trochę.
No też nie. Oh fuck.
No.
Oh fuck.
Kurde, co ja zrobiłem?
Oh fuck.
Ja jestem debilem.
Jezu! To, to nieźle się tu bawią te beczki.
Ja jestem debilem. Bo ja tam postawiłem tą, tą, wiesz, tą impulsówkę, czy jak to tam się nazywa, nie wiem. Nie, nie, ja chyba wiesz, o co mi chodzi. To po prostu tam się tylko to zrobiło.
No.
Aaaa. Jestem debilem.
Kolejna beka.
To się postawię.
Niemożliwe.
Sacre bleu.
Tak się nie da pracować.
Jezu.
Dobra, że obydwaj mamy bazę wybuchową.
To spoko, to akurat spoko. Ej, w sumie tu ich będę odciągał trochę w moją stronę. To będzie spoko.
Dobra, wiesz co, Paweł, ja tutaj się przy... ja zbuduję... O kurwa. Bo ja chciałem zbudować schody, wiesz, żeby tutaj mnie były wytrzymalsze budowle. Chciałem bazę po prostu postawić, gdzie ty masz. Żeby to było wszystko wytrzymalsze.
Weź też to może postawić.
Czekaj, bo tutaj postawiłem ten, kurde.
Ja, ale widzę, że te trapy z P S cztery działają i to spoko. Najbardziej chyba te dynama ciemne, bo one tu robią straszny damage. One... Kurde. Teczka nie, proszę nie.
Zawsze jest minus dynam, że się długo przeładowywują.
No ta, ale mają spoko damage.
Dobra, ja daję tu. Dobra, i będziesz mieć chociaż to jakoś mocniejsze, nie?
No, chyba trochę trafę. Ale...
Bardziej tam tyłu nie będziesz mieć krytego, ale za to będziesz mieć tam na przodzie, nie?
No. Ja musiałem przeładować w ogóle obydwie bronie, co nie? I e, grupę otaczę po prostu same zginąłem przez pułapki. Spoko akurat.
O, teraz będziesz mieć wytrzymalsze, jakby ci tu beczka walła. Widzisz, dziewięć tysięcy H P.
Mhm, dziesięć tam było.
No, dziesięć masz na ścianach. No.
Tak, widzę.
Jest git. A! Jezu.
Nie, dobra, to nie, lepiej tam nie podskocz już, bo za chwilę to wydupi wszystko. <laughs>
Nie, także to był chyba nie taki zły pomysł, żeby to tam bazę dać.
Mm, to nie był głupi pomysł, ale... Dobra.
Poważnie ona już padła?
Ja szybko
Jakim prawem? Jezu.
postawię z drugiej strony, to będzie jeszcze.
Dobra, ja idę jeszcze raz tam ją postawię. Ty, ona poważnie padła.
Okej.
Dobra, postawię koło twojej.
Postawię.
Żeby to było wytrzymalsze, nie?
Mm.
No i... No i teraz będą waliły po dwie, po dwie bazy.
No i spoko. No to czternaście sekund, to spoko, to luz.
Niech teraz te beczki pękają, kurde, osiemnaście tysięcy H P na ścianie, przez to, że standard postawiłem.
Mhm. Oho. To żeś powiedział?
<laughs>
No i dwie, dwie wybuchły akurat. Już ponaprawiam na szybko, co się da. Dobra, mam to.
Pykło.
Dzięki. O.
No problem.